Witam już w drugim odcineczku z serwera Sentia. Co właśnie kończę ostatniego metinka. Do polowania pamiętajcie, że w tym odcineczku też macie konkursik, jedna osoba 50 zł w formie przelew, wystarczy nick, komentarz, łapka w górę, subik na tym kanale i co, bierzecie udział właśnie. Ja skończyłem misję, odbieram sobie nagrodę, dostaliśmy 5 na metiny, teraz dostaniemy 20 na ludzi, ale to już na następnej mapie. I co, idę chyba sobie w ten... Ulepszymy, a ulepszyłem żala w sumie do 9. Idę do M1, jeszcze 6, 7, zaraz sobie gdzieś dodamy, a nie, bo tu już wszędzie pododawałem. To zaraz coś przemiksujemy, zaraz się słyszymy w M1 i dobijemy sobie aurę do P. No i dobra, ostatnie kliknięcie i aura powinna być na poziomie P. Hop, mamy aurę na poziomie P. A jeszcze pasyweczki można sobie tutaj podbijać jak coś. Aura smoka daje na metinę, więc co? Wklepaliśmy sobie ją do M. Teraz możemy do P, <laughs> tylko że idzie aż 10 kk, więc na razie co? Porobię sobie takie do M1 i na razie je zostawię. Jeszcze wbiłem jeździectwo na poziom 30. Można rozwijać dalej, ale nie mam kasy, więc no to tyle. Polimorfia na P, te dwa skille, znaczy na M1, to te dwa skille też na M1, więc tyle. Na razie zbieram kaskę i co? Będziemy się słyszeć na czymś dalej, bo na razie biję metiny, 400 aż muszę zbić i co? Ekspię sobie dalej. Na razie i tyle. Wyrwałem się trochę z expa, tak patrzę po sklepach i co? Kolczyki za 400 kk, wezmę sobie je. Od razu skończymy bosologię. Dostaliśmy 4 na bossy, więc ulepszymy sobie zaraz je. Mogę podbić te itemy w sumie na... A nie podbijemy, dobra, idę na respa, bo i tak 30 kk na ulepszenie, to idę uzbierać kasę. Kończyłem właśnie metinologię, odbierzemy sobie nagrodę. Dostajemy 30 kk, a nie to... Tak, to 30 kk, 5 zmianek. I zaraz będzie kolejna. 500 metinów, roczna krypta V1. Bossy też sobie skończyłem, tylko nie nagrało mi się. 5 na bossy dostaliśmy, bo zbiłem te generały na V2, więc dwa przywołania jeszcze dostałem, 12 kk, więc git, teraz muszę zabić sobie tych 10 na V3. Więc zaraz sobie zbiję i biologa, ale to już na 140, idę to rozmienimy sobie sztabki i pójdę, zobaczę, może jakiś znowu kupię itemek i weźmiemy się za ulepszanie, więc idę do M1. Znalazłem buty za 255 kk, więc biorę je, może jeszcze coś mi się trafi. Jeszcze hełmik ogarnąłem za 300 kk, więc biorę go. I co, zaraz sobie pododaję bonusy, wymieszam i ulepszam. Będziemy chyba ulepszać, zobaczymy. A jeszcze dungi w sumie sobie wylecę, limity i będzie trochę perek na ulepszanie i zostanie nam do kupienia tylko bransoleta. Więc co, idę jeszcze limity sobie wylatam i się słyszymy za chwilę.
Walnąłem limity, otworzymy sobie szkatułeczki, mamy po 130, no 140, 100 białych. Walniemy sobie po 100 szkatułek, otworzymy, zobaczymy, ile będzie pereł. 400, 500, 500, więc git. A jeszcze kasę muszę iść i tak bić metiny, więc idę sobie dalej misję robić, bo nie mamy kasy, a na ulepszanie pójdzie nam sporo kasy, więc idę zbiję jakąś setkę metinów, myślę do 100 albo do 200. Idę pobiję je chwilę. No i dobra, parę metinków pobiłem, co rozmienimy sobie siano i idziemy trochę poulepszać. Respik też jakiś tam siadł. Co, idę do M1 i weźmiemy się za ulepszanie, kupię metale. Dobra, mam 46 kamieni i co, jedziemy z żalem na ostrze. Siedzi, jest 100%, więc co 14 broszek, kurde 16. Jest na 130, na 140 idzie kula mocy. A to tego jeszcze nie mam, bo to jest chyba z tych generałów na... To jest już chyba z włosów na 140, tak o ile się nie mylę. Raczej ta, tutaj będzie skrypty. Więc co, lecimy dalej. Teraz weźmiemy sobie kolczyki. Aha, i skraszował klienta. Dobra, jestem z powrotem. Kolczyki na plus 1 na 115. Kolczyki na plus 2 na 130. Kolczyki na plus... A, musimy tu też duszę, więc wszystko możemy sobie do plus 2 mniej więcej poulepszyć, o ile nam broszek starczy. Ale może nam chyba zabraknąć. Bo nie mam jakoś ich za dużo, więc co? Dobra, ulepszę sobie to sam wszystko do plus 2, ile mi wystarczy i idę dropić dalej na mapę. Nie starczyło na wszystko, ale jeszcze kupię sobie itemy do buffa, od razu sobie mu założę to, to i to. Dobra, możemy ubrać towarzysza. Hop, kolczyki, naszyjnik, tarcza, hełm, bransoleta, buty, jeszcze broń to była. Wachlarz. Bo chyba, a nie, tu mam wachlarz, dobra, kupiłem, nie zauważyłem. Git, wszystko siedzi, daje 68 wartości. Pamiętajcie tutaj sobie ustawiać metiny bossy, bo to sporo daje. Dobra, idę dropić. No i pobite trochę, skończyłem metinki, 500 metinów zbite na Mroczna Krypta V1. Odbieramy nagrodę, 100 PO jeszcze dostaliśmy. 100 PO, 50 kk, średnie 5. Teraz będziemy mieli obrażenia umiejętności 5, zawsze głowa 75 kk. Ale to jest już 1000 metinów Mroczna Krypta V2, więc no sporo. Jeszcze 3 bosiki mi zostało, ale to za 13 minut dopiero resp, więc zaraz ja sobie skończę. Zobaczę, ile mam. 500 mamy, więc raczej powinniśmy to móc oddać. Oddam to zaraz i się słyszymy. No i dobra, skończony biolog, dostaliśmy za niego 50 wartości ataku, 50 magicznego i sakwa, od razu sobie ją otworzymy.
Kamień wojowników plus 7. Idę do M1, coś ogarniemy, może coś poulepszamy sobie zaraz. Rozmienimy kaskę, zobaczymy, ile się tego w ogóle nazbierało. O, ponad wonik, więc ponad bryłeczka raczej, no. Idę do M1. Kupujemy jeszcze bransoletę za 300 kk. Powijamy ją i też sobie ją ulepszymy od razu do plus 2, bo nie mamy tych duszy. A zaraz, znaczy kuli mocy, więc zaraz, nie wiem, kupię albo zobaczę, pójdę je dropić chyba. No zaraz czymś się zajmiemy na pewno. Podejmę próbę jeszcze coś aury, spróbuję podbić, zobaczymy, do ilu mi się to uda, więc klikam sobie i zaraz się słyszymy. Dużo nie działałem, bo udało mi się dobić do P5, daję 300 wartości już, 600 siła ataku, siła ataku się nie zmienia. No i tak to wygląda. Jeszcze co, kupię sobie diamenty, jeszcze zapomniałem, że mi kasy brakuje, ale spróbuję sobie wrzucić wszędzie diamenty, to miałem jeden przetop, jeszcze mam dwa przetopy. Nie wiem, czy jest 100% na wejście przetopu, bo diamentu na pewno nie. No ja pierdzielę. Dobra, tu mamy, a zobaczę, czy mogę sobie dodać. Hop. No i dobra, 3 weszło, git. Jeszcze muszę sobie pododawać do kolczyków te przetopy. Dokupię je od razu. Z 10 sztuk. Zobaczymy, czy powchodzą. Hop, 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 dobra, ale tu nie mam tych. Do bransolety jeszcze dodać. Jeszcze jej jeden nam zabrakło. KPZ2, bo pewnie nie wejdzie, albo 3. Dobra, weszło. Git, przetopy na zapas. No i co, tak to wygląda. Co w tym odcinku to by było chyba na tyle. Zapraszam do kolejnego i pamiętajcie o tym konkursiku też w tym odcineczku, bo macie konkursik 50 zł w formie przelewem, łapka w górę, subik, komentarz z nickiem z gry i reflink w opisie, pamiętajcie. I co, zapraszam do kolejnego odcinka. Dzięki, elo.